Gdy wyobrażamy sobie moment narodzin Jezusa, naturalnie przychodzi nam do głowy obraz Maryi i Józefa, przebywających samotnie w stajence lub grocie otoczonej zwierzętami. Na ten obraz często nakłada się wizję zaniepokojonego Józefa, który przybywa do Betlejem w środku nocy i nie znajduje dla siebie i Maryi miejsca w gospodzie. Niemniej jednak, choć ta scena z pewnością ma swoją dramaturgię, pomija biblijne i historyczne fakty, które ukazują inny obraz narodzin Jezusa. Po pierwsze, Maryja i Józef przebywali w Betlejem już od kilku dni. Święty Łukasz mówi o tym jasno. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. W tekście nie ma mowy o pośpiechu, co pozwala przypuszczać, że Maryja i Józef mieli wystarczająco dużo czasu, aby przygotować się do porodu i poszukać miejscowej położnej. Byłoby dziwne, gdyby Józef był sam w chwili, kiedy Maryja rodziła Jezusa. Chociaż wiara Józefa była wielka i ufał, że Jezus jest Mesjaszem, to jednak mężczyźni w tamtych czasach nie byli przeszkoleni, jak odbierać poród. Będąc człowiekiem prawym, Józef szukałby pomocy u miejscowej położnej, zdając sobie sprawę z braku odpowiedniej wiedzy. Do tej wiedzy historycznej dołącza również starożytny tekst z roku 145, znanego jako Protoewangelia Jakuba. Tekst ten relacjonuje obecność położnej przy narodzinach Jezusa oraz udział innej kobiety w tym wydarzeniu. Ja, Józef, ujrzałem kobietę schodzącą ze wzgórza. Rzekła do mnie: o człowieku, dokąd idziesz? A ja odrzekłem: szukam położnej z Hebrajczyków. Ona odpowiedziała i rzekła do mnie: czy jesteś z Izraela? A ja odpowiedziałem jej: tak. Ona rzekła: a któż to jest ta, która rodzi w jaskini? A ja rzekłem: kobieta mi zaślubiona. I odeszła z nim położna. I stanęli w miejscu jaskini, a oto świetlisty obłok przykrył jaskinię. I rzekła położna: dusza moja została dziś wywyższona, bo oczy moje ujrzały niezwykły cud, zbawienie zostało bowiem przyniesione Izraelowi. I natychmiast obłok zniknął z jaskini, a w jaskini zabłysła wielka światłość, tak że oczy nie mogły jej znieść. A za chwilę ta światłość stopniowo osłabła, aż ukazało się dzieciątko i zbliżyło się, aby ssać pierś matki swojej, Maryi. Inną kwestią jest to, czy jedynie asystowała ona przy samym porodzie, gdyż usługi położnej obejmowały także opiekę nad niemowlęciem.
Starożytne ikony prawosławne i bizantyjskie przypominają tę prawdę i często przedstawiają położną Maryi w rogu ikony kąpiącą nowonarodzonego Chrystusa. Co dokładnie wydarzyło się tej cudownej nocy, na zawsze pozostanie tajemnicą, jednak przekazy biblijne i historyczne mogą rzucić nieco światła na narodziny, które zmieniły świat.